Odkryłem policję i prokuraturę Koszalin. Podstawiają administrację, służbę więzienną młyńską, polskich Francuzików, prokuraturę. To jest układ po smoleńsku. Adam Bodnar, skurwysyn jebany, szef więziennictwa, z resztą brygady małą dziwką i, i cwelem. Podstawiają po smoleńsku polskich Francuzów, odjebali nasz rząd, skurwysyny polskie Francuziki z policji, z policją w Polsce i udają debili, podstawiają administrację młyńską, tak jak w Czarnym, polskich Francuzików i pozorują samobójstwa osadzonych i dealerów więziennictwa, tych, co policja aresztuje, współpracują z policją C B Ś. Akcja w Świdwinie, to te kurwy handlują dragami we Francji, w Polsce, z Arabii Saudyjskiej.